Więc idziemy teraz do Herta po chałkę na śniadanie. Dzisiaj dostania tak naprawdę. Nie?
Kadr.
Więc kupiłem w Hercie wielką chałkę, którą zjem na śniadanie, ale czekam, aż się masło odtai, zrobi takie do smarowania. Teraz posprzątam łazienkę. W tym czasie mi się masełko troszkę ten, zjem śniadanie, później posprzątam kuchnię i później zobaczymy. Jeszcze pouczyć się chcę i chcę pobiegać. To jest rzeczy, które muszę dzisiaj wykonać. Więc łazienka jest pięknie posprzątana. A teraz będę jeść śniadanie, czyli chałki z masłem orzechowym i całym masłem i to z herbatą. I tak wiem, teraz się uczę, czyli jakieś 2 minuty siedzę i będę szedł biegać za jakieś 20 minut, bo musi mi się podładować telefon i tak. Tak wygląda mój outfit do biegania. Mam nowe buty ASICS zielone, tak, czapka, pod spodem termo i t-shirt i lecimy. Wróciłem z biegania i na obiad wykończę moją zupę soczewicową. I tak, także zupa soczewicowa będzie. Żarto. Marysia dostała paczkę od nie wie kogo i są tam Minecraft Suspicious Stew chipsy,
O co w ogóle chodzi?
4 buldaki ostre, które lubi, i mochi peach.
Teraz Lipek skleja kapcie.
Dziś na śniadanie znów chałka z masłem po prostu, no i kawkę, którą sobie zrobiłem rano i to. Witam, ubierzcie się ze mną na kawę z Zuzią. Najpierw perfum Yves Saint Laurent, bo dawno ich nie używałem i nie wiem w sumie. Tak, ubieram sweter teraz. Ten sweter już nawet nie pamiętam, czy ja go kupiłem, czy jest mojego taty. Nie pamiętam. Tak. Także tak wyglądam. No i bardzo dobrze. Idziemy na kawę gdzieś.
Hej, może do Targowej, Enklawa.
Gdzie? Może.
Może, zobaczymy.
Jeszcze zobaczymy. Podjęliśmy decyzję, że idziemy szukając kawiarni po drodze, która krzyczy o Boże ładnie i mają kawę speciality. Zdecydowaliśmy, że idziemy do Dinet.
Julii Pracy.
Joli pracy. Będzie ciekawie. Więc ostatecznie nie poszliśmy do Dinet, poszliśmy do El Gato.
Poszliśmy do El Gato. Po hiszpańsku kot.
Tak. Poszliśmy tam, ponieważ w Dinet nie było miejsc siedzących. Więc poszliśmy do El Gato i wzięliśmy, jak widzieliście, to była kawa wietnamska, czyli po prostu skondensowane mleczko i
Z mleczkiem skondensowanym. No i taka mocna kawa na górze. Kubka miała po prostu taki przelewowy, taki coś.
tak.
I no, przelewała się.
Ale była bardzo dobra, była mocna i słodka, więc nie narzekamy, było bardzo smaczne.
Tak. No i to było speciality, nie ma, że nie.
<laughs> Czyli najważniejsze.
Wiesz.
Zrobimy teraz haul zakupowy z K-Food. Ja kupiłem makaron z zielonej herbaty do stir fry'a czy coś. Zuzia?
Ja kupiłam takie wodorosty, które zaleję octem i wodą. I powinnam jeszcze mieć sezam. I będzie taka sałatka. Oraz kupiłam świeże tofu.
Z Czech, czeskie.
Czeskie tofu.
I to by było na... Dziś na obiad są wrapy z warzywami, humusem i serem i jalapeno.
I tyle. I brzuch nie boli. Hejka! Zrobię wam tour mojego pokoju, bo zaraz będę się wybierać do kina i się będę przygotowywać i stwierdziłem, że zrobię po prostu, <laughs> pokażę wam mój pokój. I także tak, z tego górnego światła nie korzystam, bo ono jest strasznie takie jasne i sztuczne i zazwyczaj mam po prostu odpalone to biureczko i to małe z IKEA. Bardzo lubię tą lampkę zresztą. I co się zmieniło? Obrazki widzieliście, syf jak był, tak jest. Mam nowe buty do biegania, to też widzieliście, leżą teraz tam, bo są brudne po bieganiu. Tutaj są ciuchy, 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 tu są ciuchy do biegania przepocone, ale są suche, czyli śmierdzą, ale nie są mokre. Tutaj jest nowy świecznik z nową świeczką, tak czeka na odpalenie, nie wiem czemu. Ten kwiatek błaga o przesadzenie troszkę, bo tu już wychodzą korzenie, więc no będzie trzeba to zrobić kiedyś. To jest obrazek, który namalowała Zuzia, tego też wcześniej nie było, teraz już tu jest. Tu jest moja pufa, brudne ciuchy, plecak. Te obrazki wszystkie były, to wszystko było, nie było tego kotka. Kotek jest od Pawełka z Sandomierza. Tutaj mam kartki kotki od Julii, które dostałem wraz ze świeczkami na Mikołajki. No i to chyba by było na tyle. A, no i jeszcze zamówiłem z Temu takie całkiem spore zamówienie, taką lampkę, która będzie tutaj świecić słońce, zachód i w ogóle. Ale to haul z Temu będzie kiedy indziej, czyli jak mi przyjdą rzeczy z Temu, bo mi jeszcze nie przyszły, bo to też tak hop siup to nie idzie, tylko się, no jednak się trochę czeka na te rzeczy z Temu. No i tak to aktualnie wygląda. Możecie pisać w komentarzach, co wam się najbardziej podoba w moim pokoju, jakaś konkretnie rzecz, jakiś obrazek. Teraz Wrocław, Wrocław. Więc jesteśmy po filmie i teraz nie zrobimy takiej recenzji, tylko po prostu na 3-4 powiemy od 1 do 10 po prostu. 3, 4, 10.
9.
Ja 10, bo mi się w sumie wszystko podobało. No nie wiem, wszystko mi się podobało, był strasznie fajny i te 2:20 zleciały mega szybko.
Tak, no, mogłabym jeszcze siedzieć kolejny wieczór.
A ty czemu 9 na 10? Jest jakiś powód, czy po prostu zostawiasz na lepszy film?
Zostawiam na lepszy film.
Okej, rozumiem.
Nigdy nie wiem, kiedy oglądam.
Prawda. Także to była nasza opinia, polecam.
<clears throat> Witam w mojej kuchni. Jestem troszkę chory. No niestety, dopadło i mnie. I dzisiaj obiad jest następujący. Papryka, marchewka i imbir, wiecie, odporność w ogóle. Z buldakiem, to będzie w buldaku. Tego dam plaster sera, żeby było takie serowe. I to będzie podane na rukoli, bo chcę ją zjeść. Także to jest plan na dzisiejszy obiad. Więc odlałem już makaron. Teraz dodaję plaster sera. I sos buldak w ilości, nie wiem jakiej ilości. Jednak się zdecydowałem na całą saszetkę sosu, bo nie wiem czego. Tak spróbowałem i nie było jakoś strasznie, a pewnie później będę żałować. Także tak się prezentuje końcowy efekt. <clears throat> Jednak mega ostre, aż mi zatkało uszy. I teraz robię sobie przerwę na ciasto z Dinet, kawę i serial, bo tak chcę. I gardło mnie strasznie boli, zaczyna.